Pisklęta. Wszyscy mieszkańcy farmy zebrali się, aby jak zwykle wziąć udział w tym ważnym wydarzeniu.
Proszę o uwagę! Za chwilę pierwszy kaczołabędź opuści swoją skorupkę.
Jestem taka podekscytowana. Wkrótce zostanę babcią.
Pierwsze będzie miało dar przekonywania, tak jak jego dziadek.
Och, prześliczny jak Patty.
Tato, mamo!
Patrzcie wszyscy, nadchodzi numer drugi.
Tato, mamo.
Och, jakie słodkie stworzonko.
Proszę państwa, co się dzieje? Numer trzy jest w drodze.
Hmm.
Czy pamiętasz, jak to było, Mario?
Oczywiście, z Brzydalem było tak samo.
Szczęśliwie dla nas wszystkich pojawia się trzecie kaczątko.
Och, to za dużo na moje nerwy.
No, kto mi zrobił wstrętny kawał i ukradł jajo?
Spójrz, wykluwa się ostatnie. Cześć!
Ostatnie kaczątko to wypisz, wymaluj, tatuś.
I to już prawdziwy koniec bajki o brzydkim kaczątku.
A może opowiesz nam o synku Brzydala i Patty?
Tak, opowiem, ale innego dnia.
W wersji polskiej udział wzięli Monika Jarosińska, Hanna Kinder-Kiss, Anna Bielańska, Anna Dąbkowska, Magda Ostolska, Jarosław Popłonikowski, Wojciech Majchrzak, Mirosław Wieprzewski, Artur Krajewski, Marek Włodarczyk i inni. Wersja polska N B F Warszawa. Dystrybucja na terenie Polski Kasfilm.